Przed rozpoczęciem pracy na wózku widłowym każdy operator powinien wypełnić książkę eksploatacji wózka widłowego. Jak wygląda taka książka? Na stronie tytułowej napisane jest książka eksploatacji wózka podnośnikowego. Wewnątrz na pierwszej karcie mamy wyciąg z instrukcji BHP dla stanowiska pracy. Operator musi zapoznać się z tymi dyrektywami. Oczywiście zapoznany z nimi jest już na szkoleniu BHP oraz na kursie wózków widłowych. Niemniej jednak w książce ta strona się znajduje. Na następnej stronie mamy tabelę, którą pracownik musi wypełnić. Najpierw mamy datę rozpoczęcia pracy, godzina rozpoczęcia pracy, godzina zakończenia pracy, suma godzin, ewentualne uszkodzenia, które nastąpiły podczas wykonywania pracy, data usunięcia usterek, czytelny podpis pracownika. Oprócz tego można dodatkowo spotkać się z tabelą, która wyszczególnia wszystkie elementy wózka widłowego, które należy sprawdzić przed rozpoczęciem pracy na wózku widłowym. Tutaj wpisujemy datę sprawdzania, tu się podpisujemy. Przejdźmy może do wózka widłowego i omówmy każdy z punktów po kolei.